Siemcia, witam w Pechowe Love, czyli w podcaście, w którym czytam wasze nieudane historie miłosne. Mam nadzieję, że u was jest dobrze. Zaczęliśmy już ten wrzesień, chociaż wiecie co, jest już połowa września. Ja za tydzień będę świętowała urodziny. W każdym razie ostatnio poruszyłam temat odpowiedzialności i tego, że można ją postrzegać jako taki powód, żeby nie wchodzić w relacje, bo nie chcemy się angażować na tyle, żeby potem ponosić konsekwencje. I takie bujanie się z kimś jest taką bezpieczniejszą opcją, do oczywiście momentu, bo kiedy się tak bujamy i nie jesteśmy pewni, na czym stoimy, a którejś ze stron zaczyna zależeć, no to może się pojawić problem. Zapytałam was, co sądzicie o odpowiedzialności, jak ją rozumiecie w związku, więc przytoczę wasze komentarze. Niektórzy mówią, że nie można chlać, kiedy jest się w związku, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność. Podoba mi się ten komentarz, bo mówi o tym, że po prostu ponosimy konsekwencje naszych działań i trzeba je brać na barki. Moim zdaniem odpowiedzialność w związku świadczy o jego dojrzałości i daje poczucie bezpieczeństwa. Wszystkie trudy i radości dzielimy z partnerem, bo już nie ma podziału na moje i twoje, jest nasze. Mam z tym komentarzem mieszane uczucia, bo z jednej strony się zgadzam, odpowiedzialność zdecydowanie jest związana z dojrzałością, a dojrzałość z bezpieczeństwem. Jednak się zastanawiam, czy zdrowym jest taki brak podziału na moje i twoje. To znaczy, wiecie, według mnie część wspólna jest bardzo ważna, ale w związku nadal jesteśmy jednostkami. Na myśl mi przyszły te wszystkie konta par na Facebooku, które mają wspólne konto. Ale jeżeli na przykład chciałabym napisać tylko do tej babeczki ze związku, to nie chciałabym myśleć o tym, kto czyta wiadomość. Nie bez powodu osoby w związkach też się spotykają z innymi prywatnie. Nie zawsze twój partner bądź partnerka musi siedzieć obok. No tak sobie myślę, że czasami ten brak podziału może być bardziej niezdrowy dla związku. Dobra, następny komentarz. Dla mnie odpowiedzialność w związku to sytuacja, w której nie obawiasz się, czy partner bądź partnerka nie spotyka się z kimś za twoimi plecami i tak dalej. Po prostu wiesz, że ta osoba traktuje cię poważnie. Ja myślę, że w tym przypadku bardziej by pasowało słowo zaufanie. Odpowiedzialność chyba bym bardziej podpięła pod to, że świadomie dokonujesz pewnych wyborów, bo wiesz, jakie mogą mieć konsekwencje i że na przykład możesz zranić drugą osobę. Także bardzo Wam dziękuję za komentarze i myślę, że możemy przejść do dzisiejszych historii. Cześć, opowiem Ci historię dwa w jednym. Kiedy miałam 19 lat, można powiedzieć, że byłam kelnerką na spotkaniach strażackich. Poznałam tam chłopaka starszego ode mnie o 6 lat, który od dawna mi się podobał. Zaczęłam obserwować jego profil na fejsie i przez przypadek skomentowałam jego zdjęcie minionkiem. O Boże, współczuję. To jest, wiecie, ten moment, kiedy stalkujesz jakiegoś typa i odkopujesz mu zdjęcia sprzed 10 lat i przez przypadek lajkujesz to zdjęcie. Ale ty tutaj skomentowałaś to minionkiem. Jak? Dlaczego minionkiem? To mi się kojarzy z tymi wszystkimi gifami, które wysyłają starsze osoby. Wiecie, takie super, cool, smacznej kawusi. <laughs> Ale dobra, wracajmy.
Będąc w stresie od razu to usunęłam. Bardzo dobrze. Powiadomienie jednak doszło do niego błyskawicznie, a on odpowiedział mi na to w wiadomości prywatnej. Rozmowa się kleiła, wszystko było super. Okej, czyli uratowana jest ta historia. Aż w końcu zaprosił mnie na spacer po pracy. Dodam, że pracowałam wtedy w bardzo małym mieście i wieczorem wszystko było już zamknięte. Kiedy po mnie przyjechał, stwierdził, że pewnie jestem głodna po pracy, więc zabierze mnie na kolację, do miasta oddalonego o blisko 30 minut drogi. Pojechaliśmy na pierogi i było w sumie dość sztywno. Ciągle się chwalił swoim zespołem, w którym gra i od czasu do czasu o coś mnie zapytał. Kiedy jednak pytał, no to nie dawał mi czasu na odpowiedź, bo szybko wracał do mówienia o sobie. Zestresowana tym, że pomyśli sobie, że nie chcę z nim rozmawiać, starałam się jak najszybciej odpowiadać na jego pytania. Dostałam wtedy reprymendę, że nie mam mówić z pełnymi ustami. Po prostu nie nadążałam jeść i w międzyczasie szybko mu odpowiadać. A i tak brałam małe kęsy. Po wszystkim odwiózł mnie do domu i kontakt w sumie był całkiem okej. Po kilku dniach napisał, czy moglibyśmy wyjść na spacer. Mieszkaliśmy od siebie około 20 minut piechotą. Zgodziłam się i czekałam na telefon, kiedy będzie gotowy. Cały dzień mi nie odpisywał, a znak życia dał dopiero wieczorem, jak było już ciemno, tłumacząc, że pokłócił się z kolegą i nie miał ochoty na wyjście. Okej, czyli jak rozumiem, to w ogóle się nie spotkaliście, bo cię wystawił. A ty po prostu siedziałaś i czekałaś, aż da znać, że jest gotowy. Nie no, fajne zachowanie. Doszłam do wniosku, że no zdarza się i może rzeczywiście to był przypadek. Więc kiedy po raz kolejny zaproponował spotkanie, ponownie się zgodziłam. Wtedy również mnie wystawił. I słuchajcie tego. Pół roku później udostępniłam na Instagramie jakiś wpis z przepisem na ciasto. I on wtedy do mnie napisał, czy może zrobimy je razem. No cóż, odpowiedziałam, że po raz trzeci nie dam się wystawić. Druga część historii, jak się później okazało, będzie z jego kuzynem. Tak, rok po spotkaniu z pierwszym chłopakiem umówiłam się z kuzynem. I jak coś to wyszło to dopiero na randce. Jak tylko się o tym dowiedziałam, to od razu miałam gorsze nastawienie do niego. No ale chciałam dać mu szansę. Tym razem jednak było bardzo podobnie. Chłopak opowiadał tylko o sobie. Dowiedziałam się, jaką skończył szkołę, jaką ma firmę, ile zarabia, jak mu się układało z poprzednimi dziewczynami i tak dalej. Poznałam dosłownie cały jego życiorys. Tym razem to ja zerwałam tę znajomość od razu, a jego starania, by zaprosić mnie na kawę, szybko ostudziłam. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy i ciebie, Dramciu. Ja również pozdrawiam, dziękuję za historię. Tak sobie pomyślałam, że co w rodzinie to nie zginie, ale też pomyślałam, że to jest takie trochę krzywdzące gadanie, no bo wiecie, właśnie ja bym nie chciała, żebyśmy kogoś przekreślali, dlatego że na przykład brat tej osoby jest chujkiem, nie? Albo matka się niefajnie zachowała. Ludzie są różni, także i tak fajnie, że dałaś mu szansę. Jak się okazało, ta osoba również wolała mówić o sobie.
Nie chcę tutaj usprawiedliwiać takiego zachowania, ale jednocześnie próbuję też zrozumieć, że są osoby, które na przykład wolą, żeby nie było ciszy w rozmowie, więc na przykład dużo mówią o sobie. Może nie do końca mają pomysły na pytania, może ta druga strona jest bardzo zamknięta i one próbują przyjąć inicjatywę. Jednocześnie wydaje mi się, że w takiej zdrowej relacji powinno być tyle samo dawania i otrzymywania. Jeżeli non-stop zasypujesz kogoś jakimiś informacjami o tobie i nie zadajesz żadnych pytań, no to fajnie, że masz jakąś ciekawą historię do opowiedzenia, ale niekoniecznie ta druga osoba będzie zainteresowana kolejnym spotkaniem. Każdy z nas lubi atencję, w mniejszy lub większy sposób i każdy z nas też chciałby czuć się ważny, dostrzeżony. I na takich spotkaniach, zwłaszcza pierwszych, kiedy nie jesteśmy pewni tego, jak ta relacja będzie wyglądać, czy nam się w ogóle ta osoba spodoba, czy my się jej spodobamy, te wszystkie rzeczy powodują, że pierwsze spotkania potrafią być naprawdę niezręczne. Niemniej na pewno warto mieć w głowie to, co nam się podoba, na jakie kompromisy jesteśmy w stanie pójść. Wiecie, na przykład tematy typu płacenie na randkach, też to, gdzie stawiamy granice i wiele, wiele innych. Także dziękuję za historię i przejdźmy do kolejnej. Siemcia! Bardzo lubię słuchać Twojego podcastu, aż stwierdziłam, że sama coś napiszę. Moja pierwsza w życiu randka była z chłopakiem z mojej szkoły. Zaczął do mnie zagadywać na Facebooku i na korytarzu. Był całkiem niezły, więc po jakimś czasie zgodziłam się na randkę. Mieliśmy się spotkać w centrum miasta, ale okazało się, że jedziemy z tego samego przystanku. Zaczęło się od kłótni, że to on zapłaci za mój bilet. Jestem raczej niezależna i nie lubię, gdy ktoś mi coś narzuca. Ogólnie rozmowa się kleiła i nie było tak źle. Poszliśmy na kawę, za którą oczywiście on zapłacił. Następnie mieliśmy iść do kina, ale wcześniej zabrał mnie na zakupy do marketu, bo nie będzie przepłacać w kinie. Za zakupy zapłacił oczywiście on. Za bilety również. Na koniec poszliśmy do Maka. Właśnie szłam złożyć zamówienie, ale mój adorator mnie wyprzedził i odciągnął od okienka. Wręczył mi karteczkę z ofertą promocyjną i kazał sobie coś zamówić. Byłam okropnie głodna, ale i tak skończyłam jedząc małe frytki. Ponownie chłopak kłócił się ze mną, że to on mnie zaprosił, więc on płaci, a mi było głupio zamówić sobie zestaw, a co dopiero coś poza promocją. Ale na tym nie koniec. Myślałam, że chłopak chciał się popisać przede mną, ale w gruncie rzeczy nie był zły, więc dałam mu szansę. Chłopak z racji tego, że był rok starszy, po czasie poczuł się chyba ze mną jak z dzieckiem i tak też zaczął mnie traktować. Zaczęłam dostawać od niego instrukcje, jak mam się ubierać, jak się zachowywać. Nie mogłam farbować włosów, malować się, rozmawiać z kilkoma znajomymi i oczywiście pić alkoholu. Chociaż z góry mówię, że no nie jestem typem imprezowicza. Poza tym zwracał się do mnie przesłodzonymi tekstami typu maluszku, gagatku, szkrabie, łobuziaku, a mnie skręcało w środku. Pewnego dnia pojawił się pod moim domem i chciał mnie wyciągnąć na spacer.
Dostałam wtedy od niego prezent, oczywiście na Dzień Dziecka. Gdy gdzieś wychodziłam, ciągle mnie sprawdzał. Pytał, gdzie i z kim jestem oraz powtarzał, że nie pójdzie spać, dopóki nie wrócę do domu, nawet jeżeli był to spacer z psem na 5 minut. Tyle czerwonych lampek już dało mi do myślenia, żeby uciekać. Później się jeszcze dowiedziałam, że adres i mojego Facebooka dostał od naszego wspólnego znajomego w zamian za pół litra. Hit. Sprzedano moje dane za 20 złotych. Teraz się z tego śmieję, ale wtedy byłam przerażona, że tak wygląda spotykanie się z chłopakami. Pozdrawiam cię cieplutko. No powiem wam, że gruba historia, jak tak sobie myślę. Koleś poprosił o twoje dane, zaczął do ciebie wypisywać, spotkaliście się, nie pozwalał ci nigdzie za siebie płacić, a potem zachowywał się dosłownie jak jakiś taki rygorystyczny rodzic. Jeżeli wy widzicie takie zachowania w swoich relacjach, to uciekajcie. To są bardzo czerwone flagi. Bo wiecie, no jest różnica, kiedy ktoś się tobą opiekuje, troszczy się o ciebie, a co innego, kiedy jest to jakimś nadzorem, zakazami, kontrolą. Jest cienka granica pomiędzy tymi zdrowymi i niezdrowymi zachowaniami. W ogóle jeżeli chodzi o tematy płacenia, to jak najbardziej rozumiem autorkę, bo ja nie mam problemu sama za siebie zapłacić. Jeżeli ktoś mi proponuje, że opłaci mi rachunek, to jest mi trochę głupio, ale też czasami się zgadzam. I mam też coś takiego, że jeżeli ktoś by na przykład za mnie zapłacił, to czułabym, że teraz ja jestem coś winna tej osobie. Na takiej zasadzie, że no to teraz się znowu spotkamy i ja wtedy zapłacę za tę osobę. I wiem, że to nie jest dobre myślenie. Jeżeli ktoś nam proponuje, że za nas zapłaci, to nie powinien oczekiwać, że teraz ta druga strona coś będzie mu winna. Najprostszym sposobem na uniknięcie takiej sytuacji jest po prostu umówienie się wcześniej, jak będziemy dzielić rachunek. Jeżeli zaś chodzi o zakazy, o których napisałaś, to jest to po prostu chore, żeby nie pozwalać się komuś malować, w jakiś tam sposób ubierać, farbować włosów, no absurd. Przykro mi, że taka historia cię spotkała, ale jednocześnie cieszę się, że się zreflektowałaś i dostrzegłaś te czerwone flagi, które już po prostu biły po oczach. No cóż, no dziękuję za historię i życzę ci wszystkiego dobrego. Kolejna historia. Chciałabym podzielić się swoją najbardziej żenującą relacją w życiu. Miałam 16 lat i w liceum spodobał mi się rok starszy chłopak. Wiadomo, inteligentna nastoletnia ja stwierdziła, że dobrym pomysłem będzie udać, że omyłkowo wysłałam do niego wiadomość na Messengerze. No i tak nawiązała się rozmowa. Wydawał się naprawdę sympatyczny i po kilku dniach zaprosił mnie na spotkanie. Wiadomości nam się wymieniało przyjemnie, ale na spotkaniu rozmowa nijak nam się nie kleiła. Zaprosił mnie na pizzę, twierdząc, że on zapłaci. Wydał na to dosłownie wszystkie pieniądze, jakie miał w portfelu, ale no nie chciał, żebym się dołożyła, więc okej. Później wręcz siłą namówił mnie na grę w płatne piłkarzyki. I oczywiście musiał brać drobniaki ode mnie, bo on nie miał już kasy. Ogólnie to graliśmy i nie rozmawialiśmy, bo kompletnie nie było o czym. Kiedy wyszliśmy, to zaproponował całowanie się i to pośrodku rynku mojego miasta w biały dzień. Udałam, że muszę już wracać do domu i uciekłam. Nie pisaliśmy już tego dnia.
Rano, wysiadając ze szkolnego autobusu, okazało się, że tam na mnie czeka. I znowu chce się ze mną całować. Olałam go i w niezręcznej atmosferze pozwoliłam, aby przeszedł ze mną drogę z przystanku do szkoły. Po południu, kiedy ledwie przekroczyłam próg domu, zadzwonił do mnie, że przyjechał do mojej miejscowości i żebym się z nim spotkała. Okej, zgodziłam się, chociaż nadal nie wiem czemu. Znowu chciał się całować, tym razem pod kościołem, gdzie kręcili się znajomi, jacyś obcy ludzie, no po prostu masakra. Usilnie próbował także wydobyć ze mnie informację, w którym miejscu mieszkam, lub chociaż jak wygląda mój dom. Oczywiście nie wyjawiłam tych informacji, ponieważ byłam pewna, że zacznie przyjeżdżać do mnie do domu. W końcu znowu się wywinęłam ze spotkania, tłumacząc, że muszę się uczyć. Namawiał mnie też na wagery przez kilka następnych dni, żebym się tylko z nim spotkała. I oczywiście już po pierwszym spotkaniu uznał mnie za swoją dziewczynę, tylko dlatego, ponieważ się z nim spotkałam. Po przemyśleniu wszystkiego w domu pewnego wieczoru, nie chcąc mieć już więcej z nim styczności, napisałam mu, że nie chcę się więcej z nim spotykać, ponieważ nie jest to coś, czego szukam. W odpowiedzi dostałam zapytanie, co zrobił źle, że nie chcę już z nim chodzić. Oczywiście wytłumaczyłam mu grzecznie i przez następny rok unikał mojego wzroku. Dotąd wspominam tę znajomość z zażenowaniem. Dziękuję za historię i tak sobie myślę, że ta relacja po prostu nie miała sensu bytu. Mam wrażenie, że ten chłopak po prostu postrzegał relację taką romantyczną na zasadzie jesteśmy w związku, to znaczy, że się całujemy i nic więcej nie trzeba, nie musimy rozmawiać, ważne, żebyśmy się spotykali. No na tym relacja nie polega, chociaż oczywiście czułość jest bardzo ważnym aspektem w relacji. Wasz związek, o ile to można tak nazwać, po prostu się nie kleił, tam nie było praktycznie nic, a twoje początkowe zainteresowanie dość szybko opadło, jak się okazało, że tak naprawdę nie macie o czym nawet rozmawiać. Wierzę w to, że ten chłopak nie chciał źle, po prostu być może nie rozumiał, jak działa relacja. Wiecie, ja lubię powtarzać, że komunikacja jest najważniejsza, ale jednocześnie wiem, że to nie jest takie proste. Nie chcemy zranić drugiej osoby, boimy się reakcji, a najgorzej, kiedy nie jesteśmy pewni, czy dobrze odczytujemy sygnały i nie chcemy się skompromitować. Także życzę wszystkiego dobrego tobie, jak i temu chłopakowi, abyście trafili na odpowiednich ludzi i zbudowali z nimi naprawdę fajne relacje. Kolejna historia. Hej, właśnie odkryłam twój kanał na Spotify i muszę o tym napisać. W wieku 19 lat przeprowadziłam się do Gdańska na studia. Zupełnie sama w nowym mieście byłam trochę zagubiona, a przyjaciele poradzili mi założenie Tindera, żeby poznać ludzi. Pomyślałam, że to super pomysł. Spiknęłam się z takim jednym chłopakiem, który zaproponował mi zwiedzanie miasta i tym podobne. Wiecie, totalnie platoniczne, bo chciałam tylko poznać znajomych, chociaż przyznaję, że nie wykluczałam żadnej opcji. Jednak już po pierwszym spotkaniu wiedziałam, że gość nie nadaje się nawet na mojego dalekiego przyjaciela. No cóż, bywa. Ale chyba on tak nie myślał. Jakiś czas później zaprosił mnie na swoje urodziny. Zgodziłam się, bo w sumie impreza urodzinowa brzmi fajnie.
Dzień przed zapytałam się z ciekawości, ile osób tak naprawdę będzie. Okazało się, że będę tylko ja. Trochę mnie to zmroziło. Zostałam zaproszona na urodziny, gdzie będę tylko ja i ten typ. I to jeszcze w jego domu. Nie mogłam tam pójść sama. Szybko napisałam więc do przyjaciółki, nakreśliłam sytuację i zapytałam, czy pójdzie ze mną. Ja jestem zaskoczona, że jednak zdecydowała się pójść na te urodziny, no bo jak mówisz, że ten koleś nie nadawał się nawet na twojego kolegę, to w sumie po co ciągnąć taką znajomość? Ale też rozumiem aspekt odmawiania w urodziny, w teorii nie wypada. Wracając. Przyjaciółka się oczywiście zgodziła, żeby pójść tam jako taki mój ochroniarz. No i jesteśmy już u niego. Było niezręcznie przez cały czas. Najpierw skręcał papierosy, potem nam podał pizzę z mięsem. Jesteśmy wege. I dziwił się, dlaczego jej nie chcemy zjeść. Potem zaproponował film. Leżeliśmy we trójkę, oglądając najbardziej głupi film, jaki w życiu widziałam. Podczas leżenia gościu smyrał mnie po stopie, a ja od razu reagowałam, że ma przestać. Dobra, no to było już za dużo. Moja przyjaciółka, wyczuwając zagrożenie, udała ból brzucha. No nic, no musiałam się nią zająć i odwieźć ją do domu. Co za szkoda opuszczać taką imprezę. Dodam jeszcze, że potem wypisywał do mnie, że jestem hot, w nawiasie, co się oczywiście zgadza, i że mnie kocha. No, po tym wyznaniu miłości musiałam go zablokować. Tutaj się kończy historia i z jednej strony mam nadzieję, że mu najpierw napisałaś, że go zablokujesz i dlaczego. Z drugiej strony, no też nie masz takiego obowiązku. To była zdecydowanie pechowa randka i tak jak powiedziałam wcześniej, jestem zaskoczona, że w ogóle się tam udałaś. Dobrze, że poszłaś tam z przyjaciółką, bo to jednak zawsze druga osoba, która może kontrolować sytuację i w razie co tfu tfu odpukać, wezwać pomoc, gdyby coś się stało. No cóż, na pewno warto ćwiczyć swoją asertywność w przyszłości i pomyśleć o swoim komforcie i bezpieczeństwie. Na tej historii skończymy dzisiejszy odcinek. Jak zwykle bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Możecie wystawić opinię na przykład na Spotify. Będzie mi bardzo miło. W sumie chyba nigdy o to nie prosiłam. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, smacznej kawusi, bezpiecznej drogi, dobrej pracy, miłego odpoczynku. Zapraszam na moje social media, będziecie je mieli w opisie. Ściskam ciepło, bez odbioru.